Trzynastego podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia regulaminu konsultacji społecznych w gminie Wasilków. Poproszę pana sekretarza Zbigniewa Drwina o scharakteryzowanie uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedkładamy Państwu projekt uchwały, która określa tryb przeprowadzania konsultacji społecznych na obszarze gminy Wasilków. Określa również podmioty, które będą miały inicjatywę występowania z wnioskiem o prowadzenie takich konsultacji. Konsultacje są prowadzone z, albo mogą być prowadzone albo na obszarze całej gminy i obejmować wszystkich mieszkańców, bądź też na obszarze mniejszym niż obszar gminy i obejmować pewne grupy czy mieszkańców jednej wsi, czy mieszkańców samego miasta, ewentualnie mieszka-, grupę mieszkańców wydzielonych według innych kryteriów, na przykład kobiet, czy mężczyzn, czy też rolników, czy, czy inne grupy, w zależności od tego, jaki będzie przedmiot konsultacji. Zgodnie z projektem inicjatywę w zakresie wnioskowania o przeprowadzenie konsultacji miały, miała, miałyby grupa, miałaby grupa co najmniej sześciu radnych Rady Miejskiej, miałyby rady sołeckie, grupa co najmniej trzech organizacji pozarządowych, bądź też określona liczba mieszkańców w zależności od wielkości miejscowości, w której ci mieszkańcy zamieszkują. Więc byłaby to grupa od dwudziestu osób dla wsi liczącej do pięciuset mieszkańców, do grupa, do, do, do stu osób dla miasta Wasilkowa. Jeżeli wniosek o przeprowadzenie konsultacji składany był, byłby przez właśnie którąś z tych wymienionych przeze mnie grup inicjatorów, to wówczas taki wniosek składany jest do burmistrza i burmistrz, biorąc pod uwagę kryteria określone w tym regulaminie, podejmowałby decyzję o przeprowadzeniu konsultacji. Uchwała również określa tryb prowadzenia konsultacji i pewne minimalne wymogi związane z tym już trybem prowadzenia, czyli sposób ogłaszania informacji o konsultacji, narzędzia obowiązkowe, jakie mogą być wykorzystywane w trakcie prowadzenia konsultacji, jak również dopuszcza różnego rodzaju dodatkowe elementy, które albo wpłyną na lepszy przepływ informacji, albo też na uzyskanie bardziej wiarygodnych wyników konsultacji. Konsultacje byłyby ważne bez względu na ilość osób biorących udział w tych konsultacjach. Po zakończeniu konsultacji wynik tych konsultacji byłby podawany do wiadomości publicznej poprzez ogłoszenie w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu, czyli byłby dostępny dla wszystkich zainteresowanych. Bardzo proszę, aby, aby Państwo przyjęli ten projekt uchwały. Będzie, stworzą nowe możliwości komunikacji z mieszkańcami.
Projekt jest również niezbędny dla udziału nasz, naszej gminy w programie konsultowania aktów prawa, aktów planistycznych, planu zagospodarowania przestrzennego, w którym to programie gmina bierze udział. I jednym z dokumentów wymaganych od uczestników tego programu jest również taki regulamin konsultacji. Dotychczas stan faktyczny, stan dotychczasowy był taki, że w przypadku potrzeby przeprowadzenia konsultacji za każdym razem Rada musiała podejmować uchwałę, określając przedmiot tej konsultacji i sposób jej prowadzenia. Po przyjęciu regulaminu będziemy mieli to uregulowane i będzie to się działo, z, myślę, że sprawniej niż dotychczas. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Tutaj otwieram dyskusję. Pan radny Jackiewicz. Proszę bardzo.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja mam takie pytanie do inicjatora. Z czego wynika tutaj zapis paragrafu siedem, ustęp trzy punkt pierwszy, że te konsultacje mogą być przeprowadzane na wniosek co najmniej sześciu radnych Rady Miejskiej w Wasilkowie? No i ja mam do tego taki wniosek formalny, żeby, żeby ten próg był na poziomie trzech radnych, tak jak możemy tworzyć kluby przy udziale trzech radnych. Także wniosek formalny o, o wprowadzenie tego zapisu.
Pięćdziesięciu.
Słucham?
Pięćdziesięciu. Jest pięćdziesięciu.
Nie, ja wiem, ale dlaczego nie trzech? Co stoi na przeszkodzie?
Ale mówię o mieszkańcach.
Ja jeszcze nie. Tu w uzasadnieniu e, pisze, że projekt regulaminu konsultacji społecznych w gminie Wasilków został skonsultowany z mieszkańcami gminy Wasilków. W jaki sposób? W jaki sposób odbyły się konsultacje nad e, właśnie tym projektem regulaminu?
Projekt został skonsultowany zgodnie z uchwałą Rady, która określa sposób konsultacji aktów prawa miejscowego. W uchwale jest, uchwała wymaga, aby taki projekt był wywieszony w Biuletynie Informacji Publicznej wraz z formularzem do, umożliwiającym zgłaszanie uwag do projektu.
Mhm.
Także te konsultacje są prowadzone na podstawie uchwały Rady, która określa, w jaki sposób konsultuje się wszystkie akty, projekty aktów prawa miejscowego.
Wywieszenie w
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, w tym projekcie konsultacji widzę powiew geniuszu, również prawnego.
Punkt trzeci, paragraf siódmy, punkt trzeci a. Właśnie o, o sześciu radnych. A dlaczego nie dwunastu radnych ma inicjować taką konsultację? Dlaczego nie dwunastu radnych? A sześciu? Proszę Państwa, jeżeli czterech radnych według samorządu, według prawa o samorządzie, może dowolnie zwołać Radę Miejską, a tu, żeby zainicjować konsultację, potrzeba sześciu radnych. Panowie, zbyt to jest nieładne. Kochani, robimy prawo miejscowe nie na dzisiaj, nie na rok. Zróbmy prawo miejscowe, które będzie funkcjonowało w tej gminie, a nie dzisiaj. Zrobimy tak, bo jest dziesięciu radnych i pięciu radnych, to zrobimy sześciu. Ludzie kochani, kpina jest. Kpina to jest. Proszę Państwa, tym bardziej, że za półtora roku nie będzie tej rady. Nie będzie tej rady. Czy zdajecie sobie sprawę, że tworzymy prawo na dzisiaj, a po półtora roku to nie będzie ważne? Bo przechodzi tylko, to nie wróżmy, przechodzi czterech, pięciu radnych do nowej rady, a więc dziesięciu będzie nowych. Panowie, brzydka jest sprawa. Jeżeli chcemy, jeżeli, jeżeli chcemy,
Panie Kazimierzu, przepraszam, mogę, mogę przerwać, bo jest złożony wniosek na trzech radnych
Właśnie o to chodzi.
jeżeli chcemy,
e, i ja nie widzę sensu dyskutowania.
Pytanie do inicjatora też jest.
Słucham?
wiecie, jeżeli chcemy stworzyć prawo, to stwórzmy go nie na dzisiaj, a na, na jakiś dłuższy czas. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Panie Kazimierzu, naprawdę nie ma czym się denerwować, za chwilę będziemy głosować. Także myślę, że tutaj niepotrzebnie pan się zdenerwuje, bo wniosek zasadny jest pana Adriana.
Tak, proszę.
Dobra.
Też ja mam pytanie, znaczy pytanie, taka sprawa co do punktu, paragraf też siódmy, tyle, że jest punkt trzeci D, podpunkt D, dobrze patrzę? Dobrze. Określone liczby mieszkańców odpowiednio i tu są ilości, ile osób musi podpisać, aby takie konsultacje były przeprowadzone. Jest po kolei, tak, w zależności od, od liczebności mieszkańców wsi, ile osób musi się zgłosić i dla miasta Wasilków co najmniej sto osób. Przy czym na przykład jeżeli konsultacje będą miały charakter lokalny w sprawach dotyczących określonego obszaru, jeżeli będzie, ten obszar będzie mniejszy niż sto osób, czy, czy to nie będzie problemem, tak? Będzie się kłóciło z tym, że będę musiał chodzić, załóżmy, będzie potrzebne będą konsultacje w sprawach jednej ulicy, gdzie mieszka trzydzieści osób, czterdzieści osób, a potrzebne są, jest setka podpisów w tej sprawie. Czy to nie dałoby się jakoś na przykład zmienić, aby te sto podpisów dotyczyło faktycznie spraw ogólnogminnych, a nie tylko lokalnych, żeby to też wydzielić w zależności od charakteru konsultacji, tą ilość podpisów, ilość osób, które muszą się podpisać pod tym.
Przedkładamy Państwu projekt do dyskusji. Projekt był procedowany na Komisji Oświaty.
Gdzie jest tylko trzy?
Nie, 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 nie zgłoszono na tej komisji poprawek. To jest, ja nie twierdzę, że przedkładany Państwu wzór jest jedynie słusznym wzorem na regulamin konsultacji.
Na komisji oświaty jest trzy, cztery osoby.
Jeżeli Państwo ocenicie, że te progi dotyczące ilości inicjatorów są za wysokie, to możecie przecież Państwo to zmienić.
Lepiej
Tak naprawdę regulamin dotyczy głównie spraw istotnych dla całej gminy. Nie mówimy tutaj o wszczynaniu procedury konsultacji w takich sprawach typowo, trudno mi to powiedzieć lokalnych, ale takich typowo na przykład dotyczących jednej ulicy czy, czy jakiegoś małego środowiska. Jeżeli Państwo uznacie, że ten regulamin powinien też obejmować tego typu sprawy, no to należałoby uzupełnić go o te zapisy dotyczące na przykład konsultacji pewnych grup, niewielkich grup społecznych czy niewielkich obszarów, poprzez na przykład zmniejszenie progu inicjatorów. Albo też zmniejszenie progu inicjatorów w tym punkcie, w paragrafie siódmym, w ustępie trzecim w punkcie D. To już pozostawiam do Państwa uznania.
Proszę Państwa, tu chodzi o mm, konsultacje, które wymagają jakichś poważniejszych zabiegów i inicjowania, bo generalnie i tak w praktyce było, jeśli była potrzeba przeprowadzenia konsultacji i gdzie zgłaszała to jedna radna, pani Agnieszka Sańczyk, kiedy chodziło o mieszkańców jednej ulicy w Dąbrówkach, no to była moja zgoda na przeprowadzenie takich konsultacji. Po prostu pani radna e, przeprowadziła konsultacje z mieszkańcami. Tam chodziło o sprawy wodociągowe. Później się spotkaliśmy, przedyskutowaliśmy sprawę, co można z tym zrobić i nie było żadnych e, problemów formalnych. Tak też i w Studziankach, jak, jak, jak były e, lokalne jakieś tam e, sprawy do, do takiego zaopiniowania przez mieszkańców. E, to nie ma, chodzi tutaj o jakieś sprawy planistyczne, jakieś większe, po prostu, żeby nie było, że, że kto pierwszy rano wstanie, jakiś pomysł przyjdzie do konsultacji, jedna osoba zgłosi, żeby całą ogromną e, e, jakąś tam machinę e, poważnych konsultacji. A tak to obojętnie, który radny przyjdzie. E, czy, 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 czy pan Łuckiewicz, czy pan Hapoń, czy, czy pan przewodniczący, czy ktokolwiek, no to ja zawsze biorę pod uwagę, no to, to, to nie ma problemu. Ale tak jak powiedział e, sekretarz, e, Państwo możecie zmienić, bo to nie ma specjalnie jakiegoś takiego znaczenia. Jeśli uznacie, że jeden radny może mieć taką inicjatywę konsultacyjną, będzie jeden. Jeśli, jeśli ten, no to według Państwa uznania. Ja uważam, że no, nie należy też przesadzać z tym. Ale może być to mniej niż sześciu.
Nie, z, z, zasadnie jest, zasadnie.
Mam pytanie. Chodzi mi o wiek osób niepełnoletnich w konsultacjach biorących udział. Czy jest zapisane, czy nie? Jaki to jest wiek? Bo to ja nie ma, nie zauważyłem. No, tu mamy akurat posągową, ale nie jest określony chyba. I to <laughs> jeszcze jedno odnośnie tego ilości. Jeżeli w statucie będzie teraz y, klub radnych trzy osoby, więc logiczne, żeby były trzy osoby, tak ma być.
Ale to, ale, ale już to zasadne jest to, co powiedział pan radny.
Dobra.
Czy regulamin wprowadza tylko jedną zasadę, że konsultacje są imienne, czyli osoby biorące udział w konsultacji podają swoje imię i nazwisko.
Muszę umieć pisać.
I, i to jest jedyne ograniczenie, które, które jest tutaj ustalone. Oczywiście zakładamy racjonalność mieszkańców, że w konsultacji, z wnioskiem o konsultacji nie będą występowały kilkuletnie dzieci, które takiego wniosku samodzielnie nie są w stanie sformułować, aczkolwiek hipotetycznie mieliśmy tego rodzaju obawy przy budżecie obywatelskim, gdzie też nie wprowadziliśmy żadnych ograniczeń wiekowych, bo gdyśmy, gdybyśmy wprowadzili takie ograniczenia, to musielibyśmy jednocześnie wprowadzić mechanizm weryfikacji wieku wnioskodawców, co znacznie by skomplikowało tą sprawę.
No właśnie dlaczego ja to umiem pisać? Pisać, dlaczego nie? Będzie łatwiej, żeby czytali.
Poza tym byłoby wątpliwe pod względem, pod względem uprawnień do żądania pewnych danych osobowych, czy na przykład numeru PESEL, którego raczej w tych sprawach nie, nie mamy podstaw, aby się domagać. W budżecie obywatelskim nie ma żadnego problemu z nieletnimi głosującymi, także myślę, że tutaj w tym regulaminie konsultacji też nie będzie jakichś problemów z tym, że będziemy zmuszeni ustalać wiek. Wszyscy są mieszkańcami gminy i myślę, że wszyscy mają prawo się wypowiadać. Jeżeli są w stanie wyartykułować swoją opinię, to ja nie widzę przeszkód, żeby się wypowiadali w sprawach, które są konsultowane. Dziękuję.
Tak. Głosujemy natomiast.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś uwagi?
Pretensje.
Emocje? Dobrze, także najpierw przejdziemy do głosowania nad wnioskiem radnego Łuckiewicza dotyczącym zmniejszenia ilości radnych. Co to za paragraf?
Paragraf pięćdziesiąty trzeci.
Mhm.
Paragraf siódmy, ustęp trzeci, punkt pierwszy.
Rozdział trzeci. Yy, tak, i w, w punkcie pierwszym nastąpi zmiana na co najmniej trzech radnych, tak?
Pierwszy? A, ja mam...
Paragraf siódmy.
No tak, paragraf siódmy.
Projekt przed poprawkami.
Tak.
Przepraszam, nic na ten temat mi nie wiadomo.
Trzyma się przed sesją nawet. Chciałem się
Tam w błędzie numeracji, także przepraszam Państwa.
Przepraszam bardzo.
Chciałem czasu zabierać.
Proszę stary.
Paragraf siódmy, ustęp trzeci, punkt pierwszy.
Paragraf siódmy.
Paragraf trzeci.
A to jest litera A.
Rozdział trzeci.
Tak.
Paragraf siódmy.
Sześciu radnych.
Punkt trzeci, A.
Punkt trzeci.
Ustęp trzeci, litera A.
Tak.
Tak. Tak. Yy, co najmniej sześciu radnych na co najmniej trzech radnych.
Tak.
Czyli ten wniosek teraz głosujemy. Kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku radnego Mickiewicza, proszę o podniesienie ręki. siedem, osiem, dziewięć. Ktoś jeszcze był za? dziesięć. dziesięć za. Kto jest przeciw? Raz, dwa. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. czternaście osób głosowało.
Czy ktoś nie zagłosował?
Eee, Nie możemy, nie możemy przeprowadzić reasumpcji głosowania.
Jeszcze raz.
Także yy,
jedenaście było.
jedenaście było za, bo ja nie policzyłem Tadeusza.
Tak, na końcu.
Przepraszam. Czyli jedenaście za, dwie osoby się wstrzymały, dwie było przeciw, także wniosek przeszedł. Eee,